Siemaneczko, z tej strony Tobi9930 i to jest drugi już odcinek z naszej serii Zagrajmy w Minecraft na modach, drugi sezon, tak. I przed tym zrobiłem sobie backpack i do niego włożyłem takie rzeczy, oto, tak, przekolorowałem go na pomarańczowo. Kto nie wie, jak zrobić pomarańczowy, no to pokażę. Mieszacie żółty z czerwonym i wychodzi wam pomarańczowy, oh yeah. No, więc idziemy, idziemy. A poczekajcie, jeszcze jedno sprawdzę. Przecież mączką kostną udało się też robić. Trochę się jeszcze Jasne powinno robić, ale dobra. Idziemy. Op, op. I w tym odcinku trzeba zrobić wreszcie domek. Oh yeah, oh yeah. Dobra, bierzemy. I wybrałem 2, 3, 4 nowe mody. No, coś z tego typu. Optifine, coś z ciuchcią i Minimap i Sports Mods, czyli tą tutaj widzicie na dole. I jeszcze jeden mod, bo już wam pokazuję. Tu wam się wyświetla świnka. Ehe. Oh yeah, oh yeah. Dobra. Zbieramy teraz drewno na domek jakiś maluteńki. Nie musimy mieć wielkiego przecież. I nie wiem, gdzie sobie jego stworzę. I jeszcze jedno, nie mam granego modu Herobrine. Tak, ten odcinek jest nagrywany od razu po pierwszym prawie. Wrzuciłem jeszcze jeden taki odcinek z kolegami. I jak mi się wrzucił na YouTube, no to od razu zacząłem robić ten. I fajnie. Bo szybciej mamy teraz odcinki bardziej. Bo po prostu mam teraz wprawę do nagrywania, a dawno nie nagrywałem, bo wiecie, zepsuł mi się program i trochę była lipa wtedy. Na przykład to mi nie działało, bo tamto, no i wreszcie nakręciłem Minecraft na modach. I widzicie, na początek już coś uzbierałem, cieszyłem się z tego nawet. Dobra, to jeszcze tutaj wykroczymy trochę drzewek.
Okej. Już prawie mamy wystarczająco. 6. Aha. 7. Dobra. No to jeszcze. Dobra. I idziemy. No, 32 tego i 32 tego. Dobra. Idziemy gdzieś wybudować domy. O, dwie! Dwie wieże. Wow. To jest chyba nowa jakaś. Oj tak, nowa. To my musimy być do niej przygotowani. To jeszcze tak za bardzo tam nie pójdziemy, ale pierwsze piętro tutaj zwiedzimy. Plecaczek. Kilofik, bo już nie mamy takich dobrych rzeczy, jak na przykład diamentowe EQ albo coś. Więc szybko rozwalimy jedynie to i to. Pusta skrzynka, serio? Dobra, to pójdziemy troszeczkę jedynie do górki. Rozwal, rozwal, przecież to, żeby to było rozwalone jest. Jeszcze trochę. 2, 1. Dup. Jest, dobra. Jest, trzy wełny. Okej, to tak jeszcze troszeczkę zwiedzimy. Bo nie chcę za dużo to zwiedzać. Wiecie, że tam do samej góry. I tutaj już będą potworków dużo zespawnowanych. To nie. Fuck, już spadam. To już jest to. To nie, bo ja nie chcę z takimi właśnie walczyć jak pająki jaskiniowe i te inne. No wracaj se, pajączku. Już nikogo tu nie ma. Dobra, musimy jakieś górę znaleźć. O właśnie, zaznaczę sobie tu. Wieża, wieża, P, O, T, W, O, R, O, potworów 1. Wieża potworów 1.
O! To jest fajne. Mhm. Nawet, nawet. No nie powiem. I żelazo jest. Uuu, to będziemy mieć dobrze. To na dużo. To dirtem trzeba będzie jakoś zatkać albo tym. O, o. Dobra. Jak widzicie, w tym odcinku też dobrze nam uzbiera się trochę żelaza. Kilo żelazny też się nam przyda, chociaż już będziemy mieć diaksowy. Ale zawsze coś. O, kolejny, wow! Jeszcze trochę mi się przyda tylko węgla. Ale nie będzie mi potrzebny więcej. Stawię sobie jeszcze trochę patyczków. Dobra. Nie, jak się to by nazywało? No to może się nazywać, kurde. C, U, O, W, C, E. Surowce, o, tak to nazwę. Jeszcze tutaj wykopiemy sobie żelaza trochę. O, o, dobra. Jeszcze tu, tu i tu, i tu, i tu, i tu. Dobra. Raz, dwa, trzy. Podsadzamy się do góry i jeszcze tutaj jest troszeczkę, którego też wykopię. Przyda mi się też trochę kamienia. Nie mam kamienia, plecaczek. O, no dużo, ale jakby trochę więcej. Okej. Idziemy jeszcze do wieżyczki, zobaczyć jak tam będzie.
2, 4, 5, co? Dobra. To te dwa jabłka zostawię sobie. Albo jedno. I lawca. Umiem z pająkami się teraz obsługiwać. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck. Pum, pum, pum. Nie. Nie. W, I, E, W, A, wieża, P, O, K, W, O, R, U, potworów 2. Wow. Ale wielkie wieże.
Siły.
Dobra. Budujemy sobie jakiś domek leciutki.
Z kim rozmawiasz?
Z nikim, tylko nakręcam filmik.
Do siebie mówisz?
Filmik. I teraz jakby tutaj zrobić ten domek. Takie małe rozmiary jakieś. O taki. Dobra, tutaj prześpię się. Co byśmy tutaj robili teraz? Nie wiem, gdzie jest siekiera, dobra. Ups, nie mamy siekierki. Trochę za mały, będziemy musieli mieć tu. O, Edzio. Edzio tu jest. Edzio, Edzio, Edzio.
Odzie. Dobrze, że nie mutant. Bo są tu mutanty creepery, ale nie mam wgranej modyfikacji. Fuck, po co to? Jak blisko domek. <laughs> Ale braknie mi tego drewna, ale dobra. Okej. Tu i tu. Na razie zrobimy taki mały domek. Poza nagraniem trochę więcej tutaj zrobię. A chyba na razie już kończę ten odcinek. Tak, skończymy ten odcinek w naszym połówce domu. Potem to skończę po odcinku. Więc na razie. Trzymajcie się. Cześć, czołem i na razie. Pa!